Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać sekator na wysięgniku firmy Fiskars. Tak się prezentuje. Złożony, czyli jak teraz ma dwieście czterdzieści z hakiem. Tutaj jeszcze można sobie go zdjąć do na przykład gdzieś jak przewozimy y, autem, wtedy ma dwieście dwadzieścia z hakiem. Po całkowitym rozłożeniu, tutaj mam taki hajsterek, w całkowitym rozłożeniu taka tyczka ma długość, tutaj mamy czerwony stop, jest trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów. Zaraz zobaczymy, jak ona sobie radzi.
Gałąź się spokojnie tnie o grubości. No powiedziałbym lepiej jak palec. Jak chcemy coś uciąć większego, to jest do tego jeszcze piłka, można uciąć. Powiedzcie, co myślicie o takim sprzęcie. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Na razie, hej.